Prawda jest taka, że jak ktoś korzysta z GPT, Gemini i mu podobnych, to z automatu jest bezwartościowy. Ja jak tylko słyszę, że ktoś go używa do czegokolwiek, to zrywam znajomość z taką osobą. No to siema, nara, miło było poznać, fajnie, że się znaliśmy, <laughs> do widzenia. Generalnie no, wszystko co nowe trzeba używać z rozwagą. I dla przykładu, kiedy rozmawialiśmy tutaj na TikToku, w filmach o tych miodach z piramid, nie? To była bardzo duża rzesza osób, które właśnie wpisały, czy znaleziono miód w piramidach, nie? I GPT tam wypluwał, że znaleziono i w ogóle na podstawie zwykłych linków, zwykłych blogów, zwykłych artykułów, nie? I te osoby mi tam wklejały, bo wiecie, jeżeli chodzi o czat, to jeżeli my nie zrobimy normalnego, takiego dobrego, porządnego promptu, to jest wyczuwalne, że to pisał czat, tak? On ma taki charakterystyczny, standardowy styl pisania, że od razu widać, że to z czata jest wyplute, nie? I byli po prostu tutaj grupa ludzi była, która mnie zapluwała tym czatem, bo czat powiedział, bo Gemini powiedział, bo to powiedział, nie? Natomiast trzeba patrzeć, że te modele językowe można też używać jakby z drugiej strony i ja używam ich bardziej świadomie i jakby bardziej sensownie, bo ja te same narzędzia wykorzystałem do tego, żeby im udowodnić, że nie mają racji. Bo wystarczyło tylko, że do GPT napisałem, że potrzebuję przekazów naukowych, czyli badań, opracowań archeologicznych i tak dalej, że nie chcę, żeby się opierał na źródłach takich nienaukowych, ogólnodostępnych, jak artykuły na blogach, jakieś artykuły w gazetach i tak dalej, nie? I nagle się okazało, że kiedy zrobi się dobry prompt, to on wszystko przeszukał i znalazł bardzo dużo źródeł, które mówią właśnie o odkryciach archeologicznych w tych grobowcach, w tych piramidach, w tych różnych takich, ale dzięki temu, że on potrafił mi wskazać źródło, czyli takiego na przykład PDF-a, którego ktoś po jakimś tam odkryciu archeologicznym spisywał, tak? I to jest na przykład zeskanowane, tam papiery, które on pisał, są zeskanowane i są w PDF-iku, to ja mogłem sobie do takich badań czy do takiej relacji archeologicznej dojść, przeczytać i zobaczyć, że tam nie było, że znaleziono miód, że tam pan napisał, znaleźliśmy zaschnięte resztki na dnie naczynia, które skrobaliśmy, potem rozpuściliśmy to w wodzie i oddaliśmy do badań, tak? Więc każde narzędzie, w tym i te nowoczesne, jest dobre, jeżeli ułatwia nam życie, tylko po prostu no, trzeba umieć z niego korzystać, a nie tak bezkrytycznie tam wpisywać pytania i myśleć, że to po prostu wszystkie rozumy zjadło.